Podany jest wzór funkcji liniowej f od x. To jest wzór postaci x podzielić przez dwa minus trzy. Ja od razu ten wzór zapiszę w takiej postaci, w której możemy odczytać współczynnik kierunkowy tej funkcji. To jest jedna druga x minus trzy. Chcemy wyznaczyć w pierwszym przykładzie wzór funkcji g, której wykres jest równoległy do wykresu funkcji f i przechodzi przez punkt P. Ok, przypomnijmy sobie więc, kiedy wykresy dwóch funkcji będą do siebie równoległe. Wtedy, gdy ich współczynniki kierunkowe są tej samej wartości. No więc współczynnik kierunkowy funkcji f jest równy jedna druga. Pamiętajmy o tym, że współczynnik kierunkowy stoi zawsze przy zmiennej x. Jeśli funkcja g ma być równoległa do funkcji f, to współczynnik kierunkowy tej funkcji też musi się równać jedna druga. Ponadto wiemy, że wykres funkcji g musi przechodzić przez punkt o współrzędnych jeden, dwa. No to zacznijmy może zapisywać powoli już wzór funkcji g od x. Może na początek zapiszę ogólną postać funkcji liniowej, a następnie do tego wzoru podstawię od razu współczynnik a. I teraz już tylko pozostaje nam policzyć współczynnik b. Tutaj przychodzi nam z pomocą punkt, który należy do wykresu tej funkcji. Jeśli należy, to oznacza, że gdy podstawię za y, czyli za wartość funkcji dwójkę, za x jedynkę, tak, bo to jest współrzędna x-owa, tutaj y-owa, no to w ten sposób wyznaczę współczynnik b. jedna druga razy jeden to jest jedna druga plus b. Stąd b to się równa dwa minus jedna druga to jeden i jedna druga. Wzór funkcji, może tu, wzór funkcji g od x jest w postaci jedna druga x plus jeden, przepraszam, jedna druga x oczywiście, plus jeden i jedna druga. Wiemy już na sto procent, że funkcja g od x jest równoległa do funkcji f od x, bo ma taki sam współczynnik kierunkowy jak tamta funkcja i ponadto przechodzi przez punkt o współrzędnej jeden, dwa, czyli jej współczynnik musi wynosić tyle. Współczynnik, e, współczynnik b, wyraz wolny.